Witam Państwa bardzo serdecznie, witam zaproszonych gości, panie komendancie, panie prezesie. Witam oczywiście naszych mieszkańców oraz Was, drogie druhny i druhowie. Bardzo się cieszę, że możemy w tym roku w Chocianowie uczestniczyć w tym ciekawym wydarzeniu. Życzę wszystkim e, oczywiście zawodów w myśl zasady fair play. Na wstępie też nawiążę do tego, o czym mówił pan prezes. Bardzo serdecznie dziękuję naszym druhnom ze Szklar Dolnych za tak godne reprezentowanie gminy na zawodach i za zajęcie zacnego pierwszego miejsca. Raz jeszcze wielkie brawa. Wielkie brawa, szanowni państwo. Jest dzisiaj faktycznie naprawdę gorąco, ale to też nie dlatego, że słońce, ale dlatego, że wy tu jesteście i mam nadzieję będziecie rozgrzewać emocje właśnie biorąc udział w tych różnych konkursach i zawodach. Ja tradycyjnie też przygotowałem coś od siebie, symboliczne, symboliczny bon za najlepszą bojówkę w kwocie pięciuset złotych. Ja go tutaj przekażę Piotrowi Wandyczowi, żeby go później wręczył, ponieważ my dzisiaj mamy otwarcie Świetlicy Wiejskiej w Rakowie, w związku z tym ja będę kursował i oczywiście też wszystkich zapraszam, jakby ktoś chciał podjechać od godziny siedemnastej, część oficjalna, to zapraszam. Nie przedłużając, raz jeszcze życzę udanych zawodów w myśl zasad fair play i wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.